Nazywam się Piotr Kulesza. Jestem absolwentem architektury krajobrazu, doktorem nauk humanistycznych o specjalności historia sztuki. Pracuję na Wydziale Nauk Przyrodniczych i Technicznych w Katedrze Ochrony Środowiska Przyrodniczego i Krajobrazu. Prowadzę badania naukowe z zakresu sztuki ogrodowej w kontekście historycznym i współczesnym. Interesują mnie zagadnienia związane z ogrodami historycznymi oraz powiązaniami przyrody i sztuki. Ponadto zajmuję się krajobrazem sakralnym Lubelszczyzny, a zwłaszcza roślinnością komponowaną przy obiektach sakralnych. Prywatnie uwielbiam pracę w ogrodzie, wędrówki po bieszczadzkich szlakach oraz kubek kawy o poranku. Czas wolny spędzam z rodziną oraz maluję obrazy akwarelowe. Jako ekspert Laboratorium Service Learning w ramach Centrum Dydaktyki Akademickiej K U L mogę pomóc zrozumieć ideę metody nauki poprzez służbę oraz to, w jaki sposób wykorzystać ją w procesie dydaktycznym. Zapraszam na indywidualne spotkania i do wymiany doświadczeń. Wspólnie odkryjmy korzyści płynące z tej metody, która łączy nauczanie poprzez służbę na rzecz społeczeństwa.